Słuchajcie, powiem Wam zupełnie szczerze, Mateusz ziewa, jadąc na prawym fotelu, a to oznacza jedno. Wjeżdżamy na niemiecką autostradę.
A jeszcze nie teraz.
Weź z tym ziewaniem, ja cię tu zaraz rozbudzę. O, autostrada płatna.
Ale że masz płatną autostradę w Niemczech, to nietypowe.
Wiesz, no, czasy się zmieniają. Niemiaszki trochę podupadli ostatnio ekonomicznie, z różnych przyczyn. No wiemy, jak ta motoryzacja się ma, prawda? Więc... Witajcie z Włoch, z okolic Bolonii, gdzie przyleciałem wczoraj przejechać się bardzo ciekawym samochodem. No i powiem Wam szczerze, zrobiło się poważnie, bo Huracan, który produkowany był przez 10 lat, zawsze był mocno w cieniu Aventadora, a tymczasem powstaje Temerario, które mogłem Wam już pokazać w Düsseldorfie statycznie, które no już tak bardzo w cieniu Revuelto nie jest, ponieważ mocą samochody są zbliżone, wagą są zbliżone, osiągami są zbliżone, no ale jednak troszeczkę inny koncept przy tworzeniu tego samochodu, bo mamy silnik hybrydowy, uturbiony, taki, który kręci się do 10 tysięcy obrotów i to auto Wam dzisiaj z przyjemnością pokażę i opowiem za kierownicy, jak się nim jeździ. Serdecznie zapraszam na najnowszego vloga. Oto i on w krzykliwym jak na Lambo przystało kolorze baby blue, następca Huracana produkowanego przecież przez ponad 10 lat, bardzo popularnego samochodu supersportowego, którego Lamborghini z sukcesem sprzedało około 30 tysięcy egzemplarzy. Co nowego? W zasadzie wszystko. To jest naprawdę rewolucja. Poczynając od designu, który jest dość łagodny jak na mój gust, mimo pakietu Alleggerita, o którym Wam jeszcze opowiem w przypadku tego auta, ale cały napęd, architektura tego samochodu i idea, według której powstał, to jest po prostu inne, to jest nowe. Zaraz porozmawiamy o designie tego samochodu, ale powiem Wam tylko, że tutaj centralnie pracuje 4-litrowy V8, czyli silnik nieco mniejszy, ale z dwoma turbinami i z pomocą prądu, bo mamy trzy silniki elektryczne, które <laughs> generuje sam w sobie 800 koni, a z pomocą elektryki i prądu tych koni jest 920 i ponad 700 Nm. Jak to się przekłada na osiągi? No auto jest absurdalnie szybkie, bo mówimy o samochodzie, który jedzie prawie 350 km na godzinę i do 200 przyspiesza w 7 sekund, także kosmos. Napęd oczywiście na 4 koła, ale w zależności od trybu, w jakim jedziecie, może to być samochód tylko i wyłącznie przednio-napędowy, więc tego jeszcze nie było. W trybie E, czyli w trybie elektrycznym, macie Lambo napędzane naprzód z mocą nie małą, bo 300 koni. Natomiast nie to Was będzie przede wszystkim interesować, tylko pełen performance w tym samochodzie. O tym jeszcze powiem zza kierownicy. Jeżeli chodzi o design tego auta, zobaczcie, Wydaje się dość agresywny, ale na żywo można powiedzieć, że jest całkiem subtelny. Motyw heksagonów oczywiście, że jest obecny. Tutaj te przednie światła mają w sobie wlot powietrza. Przednie zęby przypominają mi trochę Aventadora S, a światła są niezwykle głęboko osadzone. Samochód bardziej kompaktowy od Revuelto, bo 20 cm krótszy. W tej specyfikacji kosztuje jakieś 1 800 000 złotych, z czego pakiet Alleggerita odchudzający to auto plus lakier <laughs> to jest 20 tysięcy euro plus 60 tysięcy euro. Te dwie rzeczy to jest 80 tysięcy euro, czyli ponad 300 tysięcy złotych. Zobaczcie na te koła. Z tyłu 21, z przodu 20, hamulce seryjnie karbonowo-ceramiczne. Bak paliwa około 70 litrów, także nie jest tak źle jak na hybrydę. No i ten motor, majestatyczny motor, mniejszy niż w poprzedniku. Kolejność pracy tłoków mamy tutaj wypisaną. Flat plane crank, czyli specyficzny dźwięk, który Wam jeszcze pokażę. No i silnik położony centralnie, który napędza tylne koła tak naprawdę, bo przednie koła napędzają silniki elektryczne. No i sylwetka tego samochodu, chyba jeszcze do tego tyłu nie jestem przekonany, ale jest ciekawy, jest świeży. Światła w kształcie heksagonów i mocno odkryte tylne opony, także jak będziecie jechać za tym autem, <laughs> uważajcie, bo ono podrzuca z drogi sporo syfu. Ten tył ma nawiązywać do superbike'a, czyli do supersportowych motocykli. Tak jak i zresztą silnik, który kręci się do tych nieziemskich 10 tysięcy obrotów. Z tyłu najbardziej wystająca część to dyfuzor funkcjonalny, rzecz jasna, no bo mówimy tutaj o samochodzie, który przede wszystkim ma się dobrze sprawować na torze, ale też osiąga zawrotne prędkości w okolicach 350 km na godzinę. Jeżeli to wszystko brzmi skomplikowanie, to dokładnie tak jest, bo cały ten układ napędowy to konstrukcja wielowymiarowa i szalenie złożona. Turbosprężarki, które pracują tutaj w układzie Hot V, utrzymują doładowanie nawet przy 10 tysiącach obrotów na minutę. No i turbolag jest w zasadzie całkowicie wyeliminowany. Zajrzyjmy klasycznie do wnętrza samochodu. Otwiera się je klamką ukrytą pod spodem, no i wita nas na progu napis Temerario podświetlany karbonowy. Drzwi całe wykończone w karbonie. Ja nie ukrywam, że ta specyfikacja, no ona wygląda naprawdę na żywo pięknie, bo mamy w środku kolor taki ciemny, elegancki, granatowy. On się nazywa w nomenklaturze Lamborghini Delfin. No i zobaczcie, jakie tu są ładne materiały. Karbon, Deska rozdzielcza obszyta alkantarą i dodatkowo jeszcze elementy skórzane. W środku więcej miejsca niż w Huracanie, co jest bardzo dobrą wiadomością, bo jak wiecie, samochody włoskie są przecież konstruowane dla ludzi z reguły nikczemnego wzrostu. Fotel kubełkowy, karbonowy, dość agresywny, ale nie przesadnie, za którym, uwaga, znajduje się część bagażowa. Tak, tam się da włożyć miękkie torby i tego miejsca jest całkiem sporo. Jeżeli chodzi o możliwości tego auta jako GT, muszę Wam pokazać jeszcze przedni bagażnik. I ten jest zaskakująco duży, bo ma 112 litrów, więc spokojnie kabinówki, jeżeli nie wozicie ze sobą kabli, bo <laughs> on się naprawdę dobrze doładowuje podczas jazdy. Spokojnie tutaj powinniście się zmieścić, plus z tą przestrzenią za siedzeniami, żeby pojechać w szwajcarskie Alpy na przedłużony weekend. Jeżeli wydaje Wam się, że ta kierownica jest skomplikowana jak w Revuelto, to dokładnie tak jest. Przycisków, pokręteł, trybów jazdy jest masa. Kierownica wykończona w opcjonalnym karbonie. No i start odbywa się za pomocą tego lotniczego przycisku klasycznie. Ja go wystartuję, żeby Wam pokazać podświetlenie. O, odpalił się całkowicie po cichu. Żeby Wam pokazać infotainment, który naprawdę tutaj robi wrażenie, bo jakość wyświetlanych informacji jest po prostu świetna. No i zobaczcie, to wygląda totalnie jak alien, jak istota, która przyleciała z obcej planety. Na tej pięknej desce rozdzielczej wkomponowany jest opcjonalny oczywiście wyświetlacz dla pasażera. No i jakość materiałów tutaj naprawdę podoba mi się, robi duże wrażenie. Deska w pełni digitalowa, to już chyba nikogo nie dziwi. No i w zależności od tego, w jakim jesteście trybie jazdy, czy to jest Città, Strada, Sport, o, odpalił się, czy Corsa, wtedy klimat w tym samochodzie zmienia się stanowczo. Miejsca mam dużo, siedzi się całkiem fajnie, chociaż mógłbym siedzieć nieco niżej, natomiast kabina po prostu wow. Podoba mi się tutaj bardziej niż w Revuelto, którym jeździłem chyba za sprawą tej konkretnie bogatej specyfikacji. Zobaczcie przy okazji, jakim fajnym Urusem nas prowadzą z bagażnikiem dachowym i z wyciągarką. Myślę, że za 20-25 lat, jeżeli te Urusy dożyją, będzie więcej takich przeróbek. Właściciele Cayenna pierwszej generacji mocno poszli w takie klimaty i powiem szczerze, wygląda to po prostu świetnie. Pozostałe specyfikacje, które są tutaj z nami, Temerario, no taki pomarańczowy kolor mocny dla ekscentryków. Naprawdę fajnie wygląda w tym kolorze, ale to jest najbardziej elegancka specka, która jest na tym evencie. Zielony, taki można powiedzieć, że trochę olive green metallic. Chyba moja ulubiona specka, wygląda przepięknie. Fioletowy samochód odjechał, ale jest jeszcze ciemniejszy niebieski od tego, którym my przyjechaliśmy.
Jeżeli chodzi o kolory, sky is the limit w programie Ad Personam, jest ich ponad 400. Oczywiście dopłaty za te najbardziej szalone są ogromne, bo ponad 20 tysięcy euro. W międzyczasie, zobaczcie, przyjechała jeszcze jedna specka, też chyba z pakietem Alleggerita, w fioletowym kolorze, dość krzykliwym, ale jakże pasującym do Lamborghini. Siedzę w następcy Huracana, który był jednym z najgłośniejszych samochodów na rynku i wyobraźcie sobie, że po przyciśnięciu charakterystycznego guzika przycisku start-stop samochód odpala się bezszelestnie. Pierwsze wrażenia, no jest tu dość luksusowo, wszystko obszyte alkantarą. Od razu feeling tego auta naprawdę fajny. Powiem szczerze, czuję się tutaj fajniej chyba nawet niż w Revuelto, bo jest bardzo kompaktowo, chociaż ilość miejsca na głowę i na nogi rzekomo w tym aucie zwiększyli. Podobno i dwumetrowy chłop się tutaj za kierownicą zmieści. Ja jestem nieco niższy. Pozycja za kierownicą ok, choć oczekiwałbym, żeby ta pozycja była troszeczkę niższa. Myślałem, że będę siedział bardziej na podłodze, ale to jest chyba domena wszystkich włoskich samochodów typu Ferrari czy Lamborghini, że siedzi się nieco wyżej. Gdybym miał na głowie kask, jest tu takie wgłębienie w dachu, żeby ten kask się zmieścił. Tak czy siak, samochód się odpalił kompletnie bezszelestnie, co jest nowością, no ale nie o to tutaj przecież chodzi. Ta bezszelestna jazda jest tylko i wyłącznie po to, żeby nie sąsiadów, ale my przecież tu przyjechaliśmy z Mateuszem z Polski po te 10 tysięcy obrotów na redline, a na obrotomierzu jest dosłownie 12. I ruszamy. Na pierwszy rzut oka, o, okej, wydaje z siebie te charakterystyczne, elektryczne dźwięki. Jedziemy teraz pierwszym Lamborghini w historii, ale zajebiście w odbiciu wygląda, zobacz. Jedziemy pierwszym Lamborghini w historii, które, słuchajcie, ma napęd na przód w trybie elektrycznym, ale tej mocy na tych przednich kołach jest mniej więcej tyle, co w hot hatchach, jak jeszcze żyły, bo już przecież nie żyją. Mamy 300 koni przy napędzie na przód. No jedziemy, wow. Dobra, szybko się odpalił. Miało być cicho, ale po cichu to było przez jakieś 2 minuty mniej więcej. No i ruszamy w stronę toru wyścigowego Misano, na którym odbywają się finały Lamborghini Super Trofeo. No ten pierwszy feeling hamulca, powiem wam szczerze, no jest bardzo agresywny, ostry. Będę musiał się do tego przyzwyczaić. To jest ceramika. Dzisiaj poranek był zimny, 6 stopni. Może one muszą się rozgrzać, osiągnąć odpowiednią temperaturę, żeby złapać troszeczkę tej miękkości. No ale zobaczymy, jak będzie w dalszej części dnia.
No zobacz.
Jak na nowe auto jestem zachwycony, bo jechałem 52 na godzinę na 50, czyli przekraczałem dramatycznie dozwoloną prędkość i samochód nie pipczy. Widzę, że mi tutaj nie pokazuje na desce rozdzielczej prędkości. Może nie jest wyposażony w ten opcjonalny radar, ale tak czy siak uruchomił się już silnik.
Spalinowy, który, no powiem Wam, na niskich obrotach on wcale nie brzmi obiecująco. Brzmi trochę jak diesel w moim Volvo, więc tutaj no, będę musiał sięgnąć po te wyższe obroty, 5-6 tysięcy, czy nawet 9-10, no ale to w dalszej części programu. Jestem pod wrażeniem tego, jak to auto jeździ w tych trybach delikatnych. Zawieszenie MagneRide naprawdę jest wyrafinowane. Ten samochód wybiera nierówności, a wierzcie mi, tutaj w okolicy centrali w Sant'Agata te drogi są nierówne. Okej, może nie jest w tym samochodzie super cicho, jak na przykład w Turbo S-ie, ale zawieszeniowo powiedziałbym, że jak w McLarenach, naprawdę w trybie soft, bo teraz w takim jadę i w trybie Strada. O, Revuelto i Temerario, <laughs> haha, wspaniale się tutaj jeździ, już chyba prywatne samochody. Chociaż kto wie. Samochód jest przyjazny, jest miły i takie było założenie w Lamborghini, żeby to auto jednak miało tą swoją miękką stronę, żeby było takim łagodnym olbrzymem. Olbrzymem w cudzysłowie, bo to przecież jest samochód kompaktowy, ale jeżeli chodzi o moc, no jest totalnie w topce, także ta miękka, fajna strona do jazdy na co dzień podoba mi się. Właśnie przejeżdżałem przez rondo i skapnąłem się, że szukam kierunkowskazu tam, gdzie on jest w każdym samochodzie, ale tutaj no nie zdążyłem go wcisnąć, także przepraszam wszystkich, którzy jadą za mną, zachowałem się jak totalny burak, wybaczcie. I tutaj niektórzy driverzy mogą drapać się po głowie, bo jednak jak się wsiadało do Huracana, tam od razu była ta agresja. No ale może to jest alter ego tego samochodu, przecież jeszcze będę go sprawdzał w bardziej agresywnych ustawieniach. Cicho to tu nie jest, nawet na niskich obrotach słychać silnik, słychać opony, no ale umówmy się, to nie jest auto klasy GT, to jest supercar, który i tak, powiedzmy, po tym kawałku, który przejechałem, zaskakuje mnie tym, że przypomina mi trochę w swoim charakterze Turbo S-a i to jest duży komplement. Widoczność w samochodzie, no jak to w Lamborghini, beznadziejna, łamana na słaba. Powinienem mieć 1,70 m wzrostu, wtedy siedziałbym niżej. Mógłbym się rozglądać. Pod tym kątem brakuje dużo do McLarena, ale umówmy się, on nadrabia w innych aspektach. Pocieszająca wiadomość, bo wszyscy, zakładam, mamy klepki na swoim miejscu i przez 80% czasu będziecie jeździć tym autem normalnie, wolno, relatywnie i tym autem da się tak jeździć. I fajnie się zbiera, bo nawet na niskich obrotach między 1000 a 2000 obrotów ja czuję, że napływa do mnie ta energia elektryczna i on się podnosi. Co prawda, no to jest silnik wysokoobrotowy, tylko uturbiony. Momentu też mamy od cholery, bo ponad 700 Nm, ale to wszystko, co najlepsze, tutaj się dzieje w górnym zakresie obrotów, co nie oznacza, że ten dolny zakres jest bezużyteczny. Moi drodzy, usztywniłem zawias i okazuje się, że jest mniej więcej tak jak w Mercedesach AMG na komforcie. O, ty grip w zakrętach jest naprawdę dobry, ale i pole manewru, żeby tu nie za duże, bariery dosłownie kilka centymetrów od nas. No i zobaczymy, czy będę uprawiał short shifting, czy uda mi się go przeciągnąć do tych 10 tysięcy obrotów. Zostawimy sobie trochę miejsca. Dobra.
Jedziemy. <laughs> Poleciało dosłownie wszystko. Nie no, dynamika jest niezła, naprawdę chciałem zmienić już bieg między 7 a 8 tysięcy, a trzeba go było wyczekać do 10 tysięcy obrotów. Dobra, redukcja. 5, 4, 3. <laughs> Dobra, powiem wam to zupełnie szczerze. To nie jest dźwięk V10 wolnossącej Huracana. Okej, brzmi trochę jak motocykl supersportowy, jak superbike. I ten dźwięk jest okej, chociaż bardziej mi przypomina taki ryk wysokoobrotowego silnika, ale przez tego flat plane cranka, bo mało samochodów, które są wyposażone w płaski wał korbowy, brzmi dobrze. No to wynika wszystko z konstrukcji tego wału. One brzmią bardziej jak czterocylindrowe silniki na wysokich obrotach. Nie powiem, że to brzmienie jest beznamiętne, ale no jest to poziom brzmienia mniej więcej jak w McLarenie. Bardziej taki huk, aniżeli piękna melodia taką jak mieliśmy w V10. Skrzynia biegów? No super szybka. O, przestrzały były, za to szanuję. <laughs> I słychać turbiny. Drugi raz w życiu jadę Lambo, gdzie słychać napędzające się turbiny. Jak ktoś ma ochotę, niech wróci do mojego testu Lamborghini Murcielago Twin Turbo, które miało 1500 koni. Bardzo przyjemny dźwięk. Dźwięk turbin lubimy. W Lambo nie będą zadowoleni, ale doszliśmy z Mateuszem do wniosku, że 296, mimo że ma V6, brzmi jednak bardziej melodyjnie, nieco lepiej. Mimo że tutaj osiągamy aż 10 tysięcy obrotów, co jest kompletnie chore, bo nigdy nie jeździłem samochodem, który by się kręcił aż tak wysoko. Posłuchajmy tego jeszcze raz. W okolicach 10 tysięcy. Hamulce brzytwa, ale twarde, mają taki wyścigowy feel, że no musicie się do tego przyzwyczaić. To nie jest hamulec mięciutki jak masełko, jest twardy jak beton, no ale dzięki temu można nim pięknie modulować. Układ kierowniczy fajny, lekki, no nie jest tak narwany jak Ferrari, nie jest tak klarowny jak w McLarenie, ale jest przyjemny, przyjazny, dobrze czuć, co się dzieje z tym samochodem. Już teraz czuję, że żałuję, że nie byłem na evencie, na którym odbyły się pierwsze jazdy tym samochodem, czyli na torze Estoril, bo nie ukrywam, Ciągnie wilka do lasu, zwłaszcza w tym pakiecie, który mamy, Alleggerita, który zmniejsza masę samochodu o tyle, o ile ja powinienem schudnąć, około 25 kg. No i aerodynamicznie jest jednak 70% bardziej efektywny od auta, które w ten pakiet nie jest wyposażone. Natomiast szczerze, czy ten pakiet robi robotę? Słuchajcie, przecież wyjdzie tych Temerario w różnych wersjach przez najbliższe, zakładam, 10 lat, bo przecież Huracana tłukli przez 10 lat, a z 5 czy 6 innych wersji. Ja nie ukrywam, że najbardziej ostrzę sobie zęby jako tester. Czekam na wersję z napędem tylko i wyłącznie na tył i zadałem na prezentacji pytanie, czy da się ten napęd kompletnie rozłączyć w trybach sportowych, w trybach Corsa, czy nawet korzystając z trybu drift. Dostałem w odpowiedzi, że w pełni to się nigdy nie rozłącza, także no troszkę szkoda. Ale dzięki temu, że auto jest pędzone na cztery łapy, niebywała pewność podczas jazdy. Dobrze kładzie na asfalt te ponad 900 koni, chociaż momentami widzę, że tutaj niektóre ikonki mrugają, no nie ma się co dziwić, przecież ta moc jest chora. Także moi drodzy, super się zmienia biegi łopatkami. Zobaczcie, redukcja 5, 4, 3, jest nawet delikatne szarpnięcie w trybie sport. <laughs> No zbiera się niesamowicie. <laughs> Nawet nie jestem w stanie śledzić cyferek na liczniku. Muszę się skupić na drodze i na tym, żeby wyhamować przed kolegą w zielonym Temerario. Ale no, <laughs> przeciąg jest. No przypomina mi trochę McLarena pod tym kątem takiej charakterystyki jazdy, bo przypominam, że McLareny też są mocno, nawet LTki, zawieszeniowo wyrafinowane i w cholerę szybkie. No doszliśmy do wniosku, że tutaj dużo się dzieje w tym samochodzie. Wchodzą najpierw dźwięki elektryczne, potem dźwięki turbin, sapanie, potem pierdzenie, przestrzały z wydechu. 10 tysięcy obrotów. Nie można powiedzieć, że to nie jest emocjonujące auto. Aczkolwiek wydech bym uwolnił. No ale zobaczymy, jak się zachowuje podczas bardziej dynamicznej jazdy po tych krętych włoskich, pagórkowatych drogach. <laughs> Powiem wam szczerze, myślałem, że ten układ kierowniczy jest ospały, bo przy takiej zwykłej jeździe w zwykłych trybach faktycznie, żeby pokonać zakręt 90 stopni, trzeba się tą kierownicą nakręcić. Ale jednak na takiej krętej drodze no nie jest źle. Nie jest to układ tak klarowny jak w McLarenie czy w Porszakach GT3, GT3 RS.
<laughs> Ale grip mechaniczny tego auta, jego balans naprawdę zasługuje na pochwałę. Może zaskoczyć ten prąd, który się pojawia. Spodziewacie się, że przyspieszenie przyjdzie troszeczkę później, jak jesteście nisko na obrotach, nawet na wyższym biegu, ale jednak prąd przychodzi szybko i powiem Wam szczerze, wtedy może uślizgnąć Wam się tył i będziecie mieli delikatną niespodziankę. <laughs> Mam jeden fundamentalny problem z tym samochodem na włoskich drogach o tej porze. Nie jesteśmy w stanie wykorzystać, myślę, nawet 50-60% osiągów tego samochodu. Tego jest po prostu za dużo, on jest hiperintensywny. Mniej więcej podobne odczucia miałem za kierownicą Ferrari SF90. Zazdroszczę kolegom, którzy pojeździli tym autem na torze Estoril. Bardzo fajne spostrzeżenie takie społeczne. Włosi naprawdę kibicują swojej motoryzacji. Dzieciaki pokazują okejki, uśmiechają się, my im odmachujemy. To jest naprawdę wspaniałe, że ta tolerancja na te samochody, które no umówmy się, elektrykami nie są, ciche nie są. One robią tutaj zamieszanie, ale w zasadzie wszyscy postrzegają je jako takie dobro narodowe i dumę. I to widać po tych ludziach. Wspaniałe to jest. Dobra, ogień. <laughs> Pożegnalne 10 tysięcy obrotów, ale powiem Wam, nawet te drogi szybkiego ruchu tutaj we Włoszech są po prostu nierówne i garbate. Tor. To auto zasługuje, żeby pojechać nim na tor. Osiągnęliśmy cel naszej podróży, czyli włoski tor Misano, na którym jutro rozpoczną się finały Pucharu Super Trofeo. Już słyszę dźwięki V10, ale takich wyścigowych, więc jest naprawdę srogo. Żegnam się z naszym niebieskim majtkowym smerfem. Mamy tutaj ładnie ustawione wszystkie auta. Pokażę Wam, co stoi z przodu, bo jest naprawdę miło. No i uważam, że Temerario, czyli wariat, jest wspaniałą wyjściową platformą dla innych wersji tego samochodu. Zaskakująco łatwym w prowadzeniu 900-konnym samochodem, przystępnym i relatywnie komfortowym. Ale nie ukrywam, mam apetyt i czekam na więcej. Zobaczcie jeszcze ze mną, jak wygląda nasz line-up samochodów zaparkowanych tutaj bezpośrednio przy torze i co tam stoi z przodu.
Niestety na kozie podniesione zawieszenie w Revuelto, czyli Big Daddy jeden i drugi, ale z przodu klasyka, ależ to auto się pięknie starzeje. Gallardo czy Gallardo, mówiąc z hiszpańskiego, super leggera, czyli super lekka. No świetna jest, ja żałuję, że tak rzadko widuję Gallardo na naszych drogach, a zwłaszcza w takiej wersji odelżonej i chyba tylnonapędowej. To jest po prostu sztos. Dziękuję Wam, żegnam z Włoch, ciao, arrivederci. Nie wiem, jak jest dobranoc, ale obiecuję, że się doedukuję. Buonanotte? Buonanotte. Ciao.